Cześć, tu Mortimer. Witam w programie SPIM. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak wykonuje się jakąś konwersję, model czy wykorzystuje technikę modelarską, zapytajcie się mnie na forum.
W dzisiejszym spimie przedstawię budowę drop poda. Jest to pierwszy raz, kiedy sklejam ten model, więc działam nieco na ślepo. Jak zwykle zaczynam od wycięcia i obrobienia części. Usuwam wszystkie ślady po formach. Zdecydowałem się rozpocząć sklejanie od złożenia kolumny centralnej wewnątrz. Następnie usunąłem z bocznych skrzydeł części i połączyłem z kolumną. Pałąki zabezpieczające desant odciąłem od części kolumny. W tych częściach nawierciłem otwory, w które potem wkleję druty łączące kolumnę z pałąkami. Model drop poda ma tę właściwość, że luki mają tendencję do samodzielnego otwierania się. Aby wyeliminować tę właściwość, postanowiłem dorobić magnetyczne zamknięcia do wszystkich włazów. W klapach i częściach korpusu wyfrezowałem otwory na magnesy i wkleiłem je tam. Po obrobieniu części i zakończeniu konwersji przystąpiłem do nakładania farby podkładowej. Po wyschnięciu podkładu zrobiłem preshading na modelu. Po preshadingu przychodzi kolej na kolor bazowy. Jest to dość skomplikowana operacja w przypadku niektórych elementów, ponieważ różne powierzchnie trzeba pomalować innymi kolorami. Do malowania części wewnętrznych użyłem farby Bleached Bone. Nakładam kolor Ultramarine Blue na zewnętrzne części modelu. Na dobrze zrobionym preshadingu wychodzą już pocieniowane.
Kolejny etap to pomalowanie czarno-żółtych pasków na bokach klap. Maskuję już pomalowane fragmenty modelu i nakładam czarny kolor bazowy. Na czarne powierzchnie naklejam paski i przestrzenie między nimi wypełniam żółtą farbą. Bardzo rozcieńczonym washem nakładam cieniutką warstwę wewnątrz kapsuły. Teraz wnętrze wygląda jak zakurzone i brudne. Przy pomocy gąbki robię malutkie ślady obić i zadrapań farby. Po gąbkowaniu pałąków wkleiłem je na skrzydła kolumny centralnej. Przyszedł czas na montaż. Zacząłem od sklejenia podstawy. Łoszuję fragmenty pokryte metaliczną farbą. Przystąpiłem do montażu górnego silnika. Na tym etapie złożyłem cały model i stwierdziłem, że jednolicie niebieskie malowanie nie odpowiada mi. Model bez złamania dodatkowym kolorem wygląda bardzo monotonnie, dlatego postanowiłem dodać kontrastowy kolor na ramionach. Zdecydowałem się na biały. Byłoby to dla mnie o wiele prościej zrobić to na samym początku, ale jak wspomniałem, jest to moja pierwsza przygoda z drop podem. Zacząłem od wycięcia maski na już pomalowanych ramionach. Po zrobieniu preshadingu szarą farbą położyłem biały kolor. Złożyłem kapsułę. Klapy trzymają się tylko na magnesach. Czas dorobić obicia farby. Najwięcej obić będzie na klapach. Najbardziej narażone na uszkodzenia są te powierzchnie, które spadają na ziemię w momencie otwarcia kapsuły. A tak to wygląda w praktyce. Ten obszar jest o wiele mniej zniszczony niż ten, który jest cały poobijany. Zaczynam nanosić jasny podkład pod obicia.
Tak wygląda malowanie obić po położeniu jaśniejszego koloru, a tak po położeniu ciemnego. Teraz kolej na washa. Washa nakładamy w zagłębienia, a nadmiar zmywamy. Ostatnim etapem jest pocieniowanie klap. Bardzo rozrzedzonym washem, w zasadzie płynem o konsystencji brudnej wody, nakładam cienką warstwę na klapy. Daje to efekt kurzu i brudu. Na samym końcu washuję rdzawą farbą boki klap i model jest skończony.
Tutaj jeszcze, w tym miejscu, dodałem osmalenie związane z użyciem tego górnego silnika. No i tak to wygląda.
Oto jak wygląda. Przyznam, że składanie i malowanie tego modelu zabrało mi dużo więcej czasu niż pierwotnie zakładałem. Następnym razem pójdzie mi o wiele łatwiej, bo nie będę działał po omacku. Dzięki za oglądanie i zapraszam do komentowania, subskrybowania i oceniania filmu. Do zobaczenia niebawem w kolejnym spimie.